W tym odcinku Myśliwca z PL o jednym z największych leśnych zwierząt, którego widok do niedawna był raczej rzadkością. Marcin odwiedzi również niespełna dwumiesięcznego łoszaka, który zgubił swoją mamę. Spróbuje też siekanego tatara z sarniny, który przygotuje własnoręcznie pod okiem myśliwego podróżnika. Łoś nie jest zwierzęciem płochliwym i jest w stanie dość długo znosić towarzystwo obserwujących go ludzi. To zwierzę w Polsce nie ma praktycznie naturalnych wrogów, ponieważ niedźwiedzi jest zaledwie kilkadziesiąt, a wilków jest również zbyt mało, aby zagrażały liczebności tego gatunku. Wiosną i latem łosie żyją przeważnie samotnie lub w grupach rodzinnych, czyli chmarach złożonych z matki klępy i jej potomstwa, jednego lub dwóch łoszaków. Jesienią w okresie godowym, zwanym bukowiskiem, dołączy do nich samiec, czyli byk. Zimą chmary łosi składają się z większej liczby osobników, przeważnie jednej płci. Najwięcej łosi w Polsce jest w północno-wschodnim rejonie kraju. Najcenniejsza pierwotna ostoja tego gatunku to bagna biebrzańskie. Łosie przez większą część roku żyją na terenach bagiennych i podmokłych. Późną jesienią i zimą przenoszą się jednak w poszukiwaniu pożywienia na uprawy leśne i do młodników sosnowych, czyniąc w nich spore szkody. Marcin odwiedził schronisko dla dzikich zwierząt przy leśniczówce na Promek koło Olsztynka. Od kilkunastu lat trafiają tu zwierzęta chore lub zbyt małe, aby mogły przeżyć same na wolności. Trafił tu niedawno również mały łoś. Nie wiadomo, co stało się z jego matką. Łoszak błąkał się wśród traw. Znalazł go Mirosław Malinowski, stażysta, czyli kandydat na myśliwego w kole łowieckim Kudypy w Olsztynie.
Jak to się stało, że znalazłeś tego łosia?
Rano w drodze do pracy w miejscowości Polejki na łące zauważyłem, że chodzi. Wiadomo było dla mnie, że to nie jest normalne, jako że jestem stażystą w kole łowieckim w Kudypach i wiedziałem, że kogoś trzeba poinformować. Zadzwoniłem do zarządu PZŁ w Olsztynie i tam stwierdzili, żeby go zostawić, tak, na noc, bo może klępa po niego wróci. Na drugi dzień rano sprawdziliśmy, że jest dalej i został zabrany tutaj do schroniska, do Leszka.
Dlaczego ta sytuacja była taka wyjątkowa? Czy zawsze, jeżeli znajdziemy takie zwierzę, trzeba to zgłaszać?
Nie, nie, mi się wydaje, że no nie zawsze, ale jeżeli to jest w dzień i widać, bo normalne zwierzęta nad ranem schodzą z pola, chowają się w lesie, a on chodził sam po łące i wołał matkę, nie? Piszczał tak charakterystycznie. Nie było to normalnym, że ten łoszak w biały dzień po prostu rano już 8 godzina chodził po łące sam. To nie jest normalne i w takim wypadku najlepiej nie ruszać samemu, tylko służbom leśnym jakimś zgłosić i będzie w porządku.
Zdarza się jednak, że w lesie lub na łąkach można spotkać ukryte w trawach koźlęta sarny, młode jelenie lub łosie. Czekają tam na porę karmienia i powrót matki. Pod żadnym pozorem nie można ich dotykać. Gdy matka wyczuje zapach człowieka, może młode odrzucić. Ten łoszak był już bardzo wycieńczony. Pomimo to myśliwi zostawili go samego jeszcze jedną dobę, na wypadek, gdyby jego matka go szukała. Potem nakarmiono go spreparowanym mlekiem krowim.
Nie, tak mu do pyska trzeba. O właśnie, wsadzić, przychylić, o, i zajarza trochę.
Teraz zwierzę jest pod troskliwą opieką leśniczego Lecha Serwotki. W ciągu najbliższych 4 miesięcy przybędzie na wadze nawet 100 kg. Trudno jednak będzie nauczyć go od podstaw życia w dzikiej przyrodzie. Prawdopodobnie niestety już na zawsze będzie musiał przebywać wśród ludzi. Trzeba o tym pamiętać, zabierając odnalezione w polu lub lesie młode dzikie zwierzęta. Myśliwi z leśnikami spróbują jeszcze jesienią wypuścić łoszaka do lasu, licząc, że poradzi sobie i przeżyje na wolności. Łoś jest największym przedstawicielem rodziny jeleniowatych. W polskich lasach większy od niego jest tylko żubr. Samiec łosia może ważyć nawet 450 kg. Samiec jelenia jest nawet 2 razy mniejszy i waży 250 kg. Sarna jest najmniejsza i waży od 20 do 30 kg. Na głowie samca byka wyrasta poroże, tak zwane rosochy. Byka zależnie od formy rosoch myśliwi określają mianem łopatacza lub badylarza. Łopatacz buduje poroże charakterystycznie spłaszczone, z pasynkami, czyli wyrostkami na zewnętrznej jego krawędzi. U badylarza tyki rozgałęziają się, tworząc palczaste odnogi. Samce noszą poroże stosunkowo krótko, do 4 miesięcy, a po jego zrzuceniu takiego łosia nazywa się go mułą. W Polsce przed II wojną światową łosie występowały głównie na Kresach Wschodnich, na terenach obecnej Białorusi i Litwy. Szacowano ich liczebność wówczas na około 1400 osobników. Obecna krajowa populacja wzięła swój początek od zaledwie 17 osobników, które po wojnie żyły w okolicach Rajgrodu koło Łomży.
Łoś jest zwierzęciem łownym, ale myśliwi na niego nie polują. Nadal w Polsce obowiązuje tak zwane moratorium, czyli całoroczne wstrzymanie polowań na łosie. W 2001 roku minister środowiska wprowadził je właśnie na wniosek Polskiego Związku Łowieckiego. Dzięki temu liczba tych zwierząt z roku na rok systematycznie rośnie. W ostatnich 2 latach zimą leśnicy i myśliwi oceniali liczebność łosi. Ta inwentaryzacja odbyła się na terenie Nadleśnictwa Iława. Obecnie szacuje się, że w polskich lasach żyje ich około kilkunastu tysięcy. Jerzy Bożych, myśliwy z koła łowieckiego Kaczor w Dobrym Mieście, widział łosia kilka razy w życiu. Jedno z tych spotkań uwiecznił na sosnowej desce. Wypalanie motywów łowieckich na drewnie to oprócz myślistwa jego druga wielka pasja.
Skąd takie hobby?
Skojarzyłem to z sierścią zwierzyny chociażby. I doszedłem do wniosku, że może być to ciekawe z tego względu, że sam układ sierści, czy w dziku, czy sukni łani, jelenia, no to praktycznie robi się tak, że każdy włos pojedynczo się wypala. Tak? Układ, cienie, to mocniej przypalić, mniej przypalić. No to jest to ciekawe, oddaje jakąś tam postać, którą staram się w miarę przybliżyć do tego, jak to wygląda w rzeczywistości.
A czy to wszystko ma jakiś związek z tym, że od dłuższego czasu jest pan myśliwym?
Jako myśliwy niejednokrotnie spotykałem się z różnymi sytuacjami w różnych porach, w różnym temacie i w różnych miejscach, prawda? I czy wspomnienia jakieś z tego zostają. Mogę podać przykład kolegów, którzy zmierzyli się z łosiem, po prostu uwolnili go z wnyka i przez 2 godziny musieli siedzieć na drzewie, bo łoś akurat nie odstępował na krok. Rzucali w niego wszystkim, czym mieli, oprócz broni oczywiście. Łoś absolutnie nie ustępował. Przez 2 godziny musieli czuwać.
Podczas Festiwalu Kultury Myśliwskiej w Lidzbarku Warmińskim pod okiem Jerzego Bożycha swoich sił mogły spróbować również dzieci. Najpierw na desce powstawał rysunek wykonany ołówkiem. Potem wystarczyło przy pomocy tego urządzenia nanieść rozgrzaną igłą wszystkie linie. A w kuchni myśliwego i podróżnika Janusza Pawlaka przygotowania do kolacji. Marcin zaraz nauczy się, jak zrobić siekany tatar z sarniny.
Tylko prowadź nóż, nie ścinaj. Niech ona leży płasko i tylko ścinasz to. No dobrze, tu jeszcze masz taki kawałeczek. O tak, o, wycinaj. Uważaj na palce.
Najpierw mięso trzeba dokładnie obrać z błon. To w przypadku tatara bardzo ważna czynność, ponieważ błony mogą utrudniać siekanie.
Przekrajamy ją, nakrawamy.
Dwa, trzy miejsca, prawda, na ile to nam pozwoli. To ona się ładnie nam rozłoży. Widzimy włókna wtedy poprzeczne. Odwracamy, znowuż nakrawamy z tej samej strony, ale nie równomiernie, tak żeby były. Chodzi o to, żeby przeciąć. I zaczynamy siekać. W ten sposób nie miażdżymy włókien.
Tak przygotowane mięso trzeba dynamicznie kroić nożem, najlepiej o szerokim, ciężkim ostrzu. Tatar należy następnie wymieszać z drobno pokrojoną cebulą, czosnkiem, kiszonym ogórkiem, surowym jajkiem, solą i pieprzem. Przepis na stronie www.myśliwiec.pl.
Jest lepszy niż tatar mielony. Teraz zastanawiam się, czy dlatego, że jest to mięso siekane, a nie mielone, czy dlatego, że lepiej smakuje, bo sam zrobiłem.
To jest mięso, gdzie zachowuje w tych cząsteczkach pokrojonych, zachowuje się cały smak. To nie jest mielone, nie jest gniecione to mięso, gdzie cały ten smak jest taki rozcierany, rozmazany poprzez mielenie, prawda, to mięso jest rozmazywane. Tu już wyczuwane są kawałeczki tego mięsa i w związku z tym jest i również ten specyficzny smak.
A dziadek był zesłany na Syberii, na Kołymę.
Na Kołymę. Moim marzeniem jest, żeby kiedykolwiek dotrzeć na Kołymie. Byłem 3 razy na Syberii, nigdy nie mogłem dojechać. Teraz planuję w przyszłym roku wyjazd właśnie na Kołymę, żeby być na grobie pradziadka.
Czyli zapewne w pana rodzinie z takimi tradycjami muszą być jakieś tajne sposoby na przyrządzanie dziczyzny. Czy doprawianie, czy może jakieś inne, które zostały przekazywane z pokolenia na pokolenie.
To znaczy podstawową taką konserwacją dziczyzny w naszej rodzinie było wędzenie, ale również była spożywana różnego rodzaju dziczyzna na surowo. Na surowo na przykład była spożywana polędwica, to znaczy inaczej mówiąc schab, robiony na polędwicę, w dzisiejszych czasach nazywa to się polędwica sopocka, ona jest surowa. To nasza była potrawa, nasza była zawsze potrawą wtedy, kiedy dziadek strzelił sarnę, przyniósł do domu, to pierwszą rzeczą to robił comber, robił właśnie takiego siekanego tatara, taki stek. I zawsze babcia to przyrządzała, no, w jakiejś części potrafię to zrobić, może mniejszej jak oni, bo to specyfika jest tego, no ale znajomi, którzy nas odwiedzają i próbują, czy w domu dzieci, to wszyscy, znaczy nikt nie narzeka na smak tego, na specyfikę tego mięsa i każdemu, powiem krótko, każdemu smakuje.
A na koniec w myśliwcu z PL hodowla ogarów polskich Anety Angrik i Beaty Bleja. Te szczeniaki urodziły się zaledwie 5 tygodni temu. Na razie psocą i dokazują, ale już za rok wyrosną na pomocne w łowisku psy myśliwskie.
A w kolejnym odcinku o wilku.